Siemanko, FitSet T V, jest z nami Piotr Borecki, zawodowy kulturysta.
Dzień dobry, miło mi. No zawodowy to może nie, ale kulturysta, tak.
Tak, jesteśmy dzisiaj na debiutach we Wrocławiu. Yy, jak oceniasz poziom tej imprezy? Widziałeś już może kilku zawodników? Miałeś okazję z nimi porozmawiać?
Miałem tylko okazję zobaczyć na razie na zdjęciach i z relacji live. E, powiem, że zawodników chyba jest jak w tym roku nie najwięcej jest z wszystkich lat, które byłem na debiutach, a byłem chyba od dwa tysiące bodajże dziesiątego roku, więc frekwencja na pewno duża. A czy formy dobre, to zobaczymy dopiero dzisiaj i jutro, wtedy będę mógł wam na to pytanie odpowiedzieć. Widziałem kilka rodzynków tak zwanych, więc myślę, że to będą czołowe jakieś miejsca w danej kategorii. Natomiast trafiają się też zawodnicy, którzy no niestety trochę formą odbiegają od takich, które uważam za formę.
Okej, ja wiemy, jesteś kulturystą, sam startujesz w zawodach, a czy masz może jakiegoś podopiecznego, którego przygotowałeś na dzisiejsze debiuty?
Akurat na debiuty nie, z tego względu, że są w tym roku bardzo wcześnie i kolejne zawody są praktycznie za miesiąc, więc trzymanie formy dla zawodnika, szczególnie który startuje pierwszy raz, jest bardzo ciężkie. Dlatego stwierdziłem, że postawimy na zawody marc-, w marcu i w kwietniu. Dlatego w tym roku tylko jestem na stoisku C dwadzieścia z Six Pack Nutrition. Serdecznie wszystkich tam zapraszam, natomiast swoich zawodników dzisiaj nie mam.
Okej, a co jeszcze powiesz nam o swoich planach, bo z tego co się orientuję, planujesz wystartować w Arnold Classic.
Tak.
A coś więcej powiesz?
Jeżeli dobrze pójdzie, to na wiosnę będą to dwie imprezy Arnold Classic. Pierwsza już za trzy tygodnie, czyli Arnold Classic w Stanach Zjednoczonych, która już jest zaklepana tak na sto procent, ponieważ i wizę już otrzymałem i jakby wszystko praktycznie sobie tam opłaciłem. Natomiast dwa tygodnie później mamy Arnold Classic w Australii, edycję australijską. No tam niestety koszta są dużo większe, natomiast no chciałbym, wiadomo, trzeba walczyć o marzenia, najlepiej je realizować i ja jestem z tych ludzi, dlatego prawdopodobnie też zobaczycie mnie na Australii.
To powodzenia w realizacji marzeń, życzę dobrej formy.
Nie dziękuję.
Dzięki za rozmowę.